Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam przedstawić produkty, które testuję od niecałych dwóch tygodni. Jest to firma, która zajmuje się pielęgnacją naszych włosów, także od zewnątrz, jak i od wewnątrz. Pierwszym produktem, który Wam przedstawię, są to właśnie te oto żelki, które trzymam w ręce. Żelek już nie mam połowy, ponieważ jest trzydzieści w opakowaniu, a zalecana dawka, którą powinno się brać, aby widzieć dane efekty, są to dwa żelki dziennie. Żelki są przede wszystkim wegańskie, więc uważam, że to jest naprawdę bardzo ważna opcja właśnie dla osób, które różnie postrzegają właśnie takie produkty. Wiele z Was może pomyśleć, że jest to jakiś mit, kłamstwo, że to nie działa. Jednak stwierdziłam sama, że chciałabym przetestować to na swoich włosach, na swojej skórze. I te żelki zawierają jedenaście składników, czyli jedenaście różnych witamin. Między innymi jest to biotyna, która często jest zalecana właśnie w różnych tabletkach, którą bierzemy na porost włosów, paznokci i która po prostu dobrze działa na skórę. Tak samo jest ona zawarta w tych żelkach. Jest także tutaj witamina E, B sześć, B dwanaście oraz A, które po prostu mają za zadanie chronić komórki przed stresem oksydacyjnym, regulację aktywności hormonalnej oraz zmniejszenie uczucia zmęczenia. Są to witaminy, które naprawdę budują te żelki, ponieważ gdyby ich nie było, sama bałabym się tych żelek stosować, ponieważ uważam, że są one niezbędne, aby mm, organizm dobrze je przyjmował. Jest w nich także cynk, który ja bezpośrednio biorę w tabletkach. E, uważam, że cynk naprawdę świetnie działa, nie dość, że na skórę, to właśnie na włosy, paznokcie. Główny cel tych żelek jest po prostu taki, aby ożywić komórki naszego włosa i aby po prostu one nam rosły, były zdrowe, lśniące i ładnie po prostu wyglądały. Drugi produkt, który tak naprawdę jest chyba moim ulubionym, ponieważ e, uwielbiam takie rzeczy, zawsze kupuję mnóstwo takich różnych, jednak e, no wiadomo, nie wszystko działa tak jak powinno, ale mam tutaj olejek, olejek właśnie do włosów, który można używać zarówno jak i na suche włosy, jak i na mokre od razu po myciu. Tak naprawdę te żelki są zalecane osobom, które mają te włosy pozbawione takiej witalności, osłabione są po zabiegu fryzjerskim, są zniszczone po różnych farbach, rozjaśniaczu, no i wiadomo, takie różne zniszczenie. Są to właśnie takie żelki, które mają odbudowywać nasze włosy od środka, ale także trzeba zadbać od zewnątrz, więc wiadomo, że te żelki to nie jest wszystko. Ja testuję je właśnie, tak jak powiedziałam, od niecałych dwóch tygodni. Niedługo to opakowanie mi się skończy, ale stwierdziłam, że jest to odpowiednia chwila, abym mogła nagrać ten filmik i co nieco Wam powiedzieć o tych wszystkich produktach. Jest to dermokosmetyk, który ma zapach gumy balonowej. Ma zapobiegać elektryzowaniu się włosów, e, zapewniać nam duży połysk, blask, nawilżać przede wszystkim, bo jest to jednak olejek. Olejek nie jest on olejkiem, który nam natłuszcza te włosy, jakby daje taką powłokę tego włosa, jednak wsiąka bardzo ładnie w strukturę tego włosa, chroni taką e, naszą powłokę włosa i tak naprawdę jedna kropelka tego olejku starcza bezpośrednio na całe włosy. Ja zawsze wmasowuję to po prostu w dłonie i bezpośrednio wcieram we włosy. Uważam, że można także właśnie na suche włosy, ponieważ one lepiej wyglądają, dają właśnie taki ładny połysk i taki olejek także pomaga nam w układaniu tych włosów, czyli jak włosy nam się nie układają, e, można po prostu troszeczkę tego olejku i troszkę się nim wspomagać. Jak widzicie, ten olejek troszkę mi te włosy mm, tak oklapł, jednak właśnie osoby, które mają włosy puszące, skłonne do elektryzowania, to taki olejek jest naprawdę świetny, aby te włosy były takie wygładzone. Tak naprawdę ostatnim produktem są to takie tabletki musujące oraz dołączony do tego bidon, w którym można to sobie zrobić. E, są to tabletki, które mają za zadanie nawilżyć nas, nasz organizm właśnie od wewnątrz, uzupełnienie kolagenu oraz witaminowo-mineralne takie orzeźwienie, ożywienie tego organizmu i po prostu taka także pomoc w piciu wody, bo dużo osób ma problem właśnie z piciem wody, po prostu nie lubi, nie chce, a woda jest naprawdę najważniejsza w życiu człowieka i powinniśmy pić naprawdę jej bardzo dużo. I te tabletki bardzo pomagają, pachną one właśnie taką gumą balonową, pomagają, aby smak tej wody był inny, lepiej po prostu był taki do wypicia. I te tabletki po prostu pomagają w piciu wody. Nie dość, że pomagają także naszemu organizmowi dostarczać różne e, niezbędne składniki, to także pomagają w piciu tej wody. Zawierają one kolagen, mm, sód, potas oraz witaminę C, e, która po prostu pomaga w funkcjonowaniu e, tego kolagenu oraz skóry. Oraz potas, który to jest taki główny elektrolit w komórkach, więc tutaj zarówno tak jak i w tych żelkach, które te produkty działają od wewnątrz, mają mnóstwo pozytywnych składników, witamin, które na pewno dobrze działają na nasz organizm i uważam, że warto spróbować. Osoby, które naprawdę mają te włosy Osłabnięte, pozbawione takiego blasku, witalności. Można także spróbować nie tylko od zewnątrz, czyli olejki, jakieś po prostu odżywki, tylko także może zacząć działać bardziej od strony witaminowej. Ja jeśli chodzi o moje włosy, zauważyłam nieco różnicę, dlatego także testuję dalej te produkty, aby sprawdzić, czy będą one jeszcze w lepszym stanie. Chociaż stwierdzam, że już widzę jakiś tam efekt, ponieważ po rozjaśnianiu oraz po różnych właśnie zabiegach takich fryzjerskich moje włosy także osłabły, trochę uległy zmianie, dlatego widzę też znaczną poprawę. Także tutaj są wszystkie produkty, żelki, olejek, bidon no właśnie na witaminy, na tabletki musujące. Dlatego w opisie podam Wam link do tej strony. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, może sobie z ciekawości wejść, obejrzeć, czy może te składniki właśnie mm, będą działać na tą osobę dobrze, czy pomogą w odżywieniu tych włosów. Mam nadzieję, że tak, ponieważ naprawdę mi się bardzo dobrze te produkty sprawdzają i mam nadzieję, że komuś także przypadną do gustu. Produkty mają naprawdę świetny skład i uważam, że warto zadbać o nasze włosy różnymi produktami, więc ja akurat jestem na drodze testowania tych. Jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz napiszcie koniecznie komentarz. Do zobaczenia i do następnego filmiku. Pa, pa!